No na pewno ta atmosfera nie jest idealna, taka jaką byśmy sobie życzyli, aby była po wygranych meczach. Musimy się wspierać, idziemy na jednym wózku, zdajemy sobie sprawę, że ta chemia w zespole będzie kluczowa podczas nadchodzących playoffów. Zdajemy sobie sprawę, jaki mamy cel, jaki cel przedstawi przed nami zarząd, trener. Także dzięki tej atmosferze mam nadzieję, że zbudujemy coś niezwykłego i awansujemy do Ekstraklasy. Każdego rywala szanujemy, zdajemy sobie sprawę, że w tej lidze każdy z każdym może wygrać. Zespół Astorii i z Łańcuta to nasz bezpośredni rywal w walce o pierwsze miejsce, więc te mecze będą kluczowe i, i musimy je wygrać, aby myśleć o pierwszej lokacie przed playoffami. Z pewnością to był ciężki mecz. Widzieliśmy, że Astoria to rywal, który ma y, naprawdę renomowany koszykarzy jak na warunki pierwszoligowe. Zdajemy sobie sprawę, że te przewagi, które uzyskujemy na, w pierwszych kwartach czy drugich kwartach, tak naprawdę mogą stopnieć w chwilę, bo jednak koszykówka w dzisiejszych czasach jest taka, że te przewagi tak naprawdę traci się w okamgnieniu, ale musimy sobie poradzić z takimi przestojami w naszej grze, jak w ostatnim meczu z Czarnymi, gdzie mieliśmy przewagę ośmiu punktów w pierwszej połowie i pozwoliliśmy minutę bądź w półtorej szybko wrócić Słupszanom do gry. Musimy przestrzegać się przed takimi ranami drużyny przeciwnej i grać cały mecz równo.